Dzień dobry wszystkim, Treneiro z tej strony. Witam w kolejnym odcinku serialu Droga, czyli futbolowej Odysei Franciszka Treneiro, polskiego szkoleniowca, próbującego podbić światową piłkę nożną, aktualnie pracującego w Puszczy Niepołomice w polskiej Lotto Ekstraklasie. W dzisiejszym epizodzie rozegramy sobie mecz siódmej kolejki tejże ligi. Będzie to domowe spotkanie z Wisłą Płock. No może nie do końca domowe, bo trzeba Wam wiedzieć, moi drodzy, że wszystkie swoje domowe mecze w tym sezonie rozgrywamy na stadionie w Niecieczy, na obiekcie Bruk-Betu. Tak więc nie do końca są to mecze domowe, bardziej mecze na neutralnym gruncie. Ta zmiana spowodowana jest oczywiście tym, że nasz obiekt nie jest dostatecznie duży i musi przejść modernizację, byśmy mogli tutaj grać na nim i dopiero po jej zakończeniu będziemy mogli powrócić i swoje mecze rozgrywać w Niepołomicach. Zanim oczywiście przejdziemy do spotkania, pokażę wszystko to, co wydarzyło się w klubie do tej pory, czyli ostatnie pięć ligowych kolejek oraz transfery, bowiem jest tu kilka ruchów do klubu i z klubu. Zaczynamy od tych pierwszych. Daniel Hojo Kowalski, młody dwudziestoletni Polak, dwie i pół gwiazdki obecnych umiejętności, cztery i pół potencjału, bardzo wysoki i silny chłopak, doskonała gra głową. To można o nim powiedzieć, te atrybuty defensywne są na wysokim poziomie, ustawianie się, przewidywanie, koncentracja, no opanowanie mogłoby być trochę lepsze, determinacja też mogła być trochę lepsza, ale mamy nadzieję, że dużo gry i dobry trening spowodują, że ten zawodnik będzie, będzie rozwijał swoje umiejętności. Jego dotychczasowa historia związana była z, no, z Krakowem, gdzie w Ekstraklasie jednak nie pograł za dużo, raptem dziewięć spotkań tego zawodnika w najwyższej klasie rozgrywkowej w Polsce, no ale w rezerwach Wisły brylował i był oczywiście postacią pierwszoplanową. Teraz mamy nadzieję, że w Niepołomicach, w Niepołomicach pokaże swój talent, pokaże swój potencjał. Został sprowadzony głównie z myślą o przepisie o juniorze w zespole, bowiem no mamy z nim, z tym troszkę problem, nie mamy za dużo zawodników na tyle młodych, zresztą młodych i na tyle dobrych, by mogli grać w pierwszym składzie. Jest tylko Klisiewicz, który no, łapie kontuzję teraz dosyć, dosyć regularnie. Jest też Rozmus, który nie, nie jest w tej chwili zawodnikiem o ekstraklasowym poziomie. Ewentualnie pomocnicy też nie spełniają aż takich, nie są, nie są na tyle dobrzy, by, by mogli tutaj jakoś regularnie grać. A Daniel Hojo-Kowalski myślę, że spokojnie może i, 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 no i zawsze jest jakąś opcją, jeżeli nie będzie mógł grać Klisiewicz, jeżeli nie będzie mógł grać Rzeźniczak, no to na Daniela będę mógł liczyć i ten zawodnik będzie mógł rozgrywać mecze bez obawy o duży, duży spadek jakości naszej gry. Zwłaszcza w defensywie, czyli także istotne, jakże istotnego elementu gry piłkarskiej, zwłaszcza jeśli, tak jak my, jest się tym underdogiem, czyli nie jest się faworytem meczów. Jedziemy Dalej został kupiony za osiem tysięcy euro. Moi drodzy, przeszliśmy na walutę europejską. <laughs> Awans do Ekstraklasy no, sprawił, że postanowiłem być nieco bardziej światowy i od dzisiaj będziemy tutaj mówić, zamiast o złotówkach, będziemy mówić o euro. Drugi transfer, <laughs> jaki potwierdziliśmy dosłownie kilka godzin przed rozpoczęciem tego meczu, dosłownie kilka chwil temu, to Branisław Sluka, lewy obrońca mogący też grać na pomocy, trzy i pół gwiazdki obecnych umiejętności, cztery i pół gwiazdki potencjału dwudziestoczteroletniego Słowaka. Znakomity transfer, no spójrzcie tylko na te umiejętności, dobry odbiór piłki, świetne podania, przyjęcie piłki, dośrodkowania, dribbling, ma wszystko to, co powinien mieć nowocześnie grający i ofensywnie grający boczny obrońca. I tutaj no, ta myśl głównie przyświecała mi, patrząc na tego Słowaka, jego obecne umiejętności są wyższe niż aktualny potencjał Camacho, o drobocie nie wspominając, a fakt, że chłopak ma dwadzieścia cztery lata i jeszcze ma troszkę tego potencjału, sprawi, że to może być naprawdę gwiazda ekstraklasy. Spójrzmy sobie na jego dotychczasową historię. No, jak widzę, bardzo ciekawa, związana troszkę z Polską, ale uwaga, jakoś w Polsce nie poszalał. Wychowanek zespołu M S K Zielina w słowackiej lidze, no widać, że tutaj regularna gra, regularne, regularna gra w, zapewne w podstawowym składzie, tu dwadzieścia dziewięć, tu dwadzieścia siedem, tu dwadzieścia dwa spotkania, tak więc ten chłopak grał regularnie. Później sprzedany do Piasta Gliwice za ponad pół miliona euro, tak więc no, naprawdę mocny transfer gotówkowy zespołu z Gliwic. No ale w Gliwicach nie błysnął, tylko dwa ligowe spotkania, później jeszcze w następnym sezonie jedenaście ligowych spotkań i trzy i transfer, w zasadzie wypożyczenie do Śląska Wrocław, gdzie w zeszłym sezonie w pierwszej lidze również nie był pierwszym wyborem trenera zespołu z Wrocławia i tylko dziewięć spotkań zaliczył ten chłopak w pierwszej, w pierwszej lidze. Na pewno w Niepołomicach będzie, no przynajmniej na tym etapie, pierwszym obrońcą. Jeżeli nie będzie kontuzjowany, to raczej on będzie grał pierwsze skrzypce na lewej stronie naszej defensywy. Camacho będzie musiał uzbroić się w cierpliwość i zabrać ostro do pracy i rozwijać również swój talent, żeby, żeby tutaj spróbować Branisławowi jakoś zagrozić i ze składu go wygryźć. Będzie musiał po prostu być w najwyższej możliwej formie. Także to są transfery do klubu. Teraz przechodzimy do transferów z klubu. No Ernest Dzięcioł, nasza gwiazda naszej defensywy, chłopak, którego sprowadziliśmy do pierwszej ligi dwa lata temu. No chciał bardzo odejść, postanowił, że musi spróbować swoich sił za granicą i zdecydował się na transfer do rumu-, rumuńskiego klubu F C U T A Arad, gdzie no chyba gra cztery spotkania, jedno z ławki, trzy w podstawowym składzie, średnia ocen wprawdzie nie za wysoka, no ale ma jeszcze czas na to, żeby błysnąć w Puszczy Niepołomice. Grał dwa sezony, dwa sezony w pierwszej lidze, ponad sześćdziesiąt spotkań, chyba siedemdziesiąt jeden, o ile Dobrze tam liczyłem, chyba nawet nie, trzydzieści cztery plus trzydzieści cztery to sześćdziesiąt osiem, ale w tych sześćdziesięciu ośmiu spotkaniach strzelił siedem bramek i miał jedną asystę. Bardzo równa średnia, tutaj siedem zero jeden, tutaj też siedem zero jeden, tak więc bardzo równo grający zawodnik. No żałuję troszkę tego transferu, no ale cóż, chciał odejść, po tym sezonie kończył mu się kontrakt, więc wolałem zarobić na nim już te sześćdziesiąt tysięcy euro niż po tym sezonie po prostu oddać go gdzieś za darmo. Bo tak zapewne by się to skończyło, nie chciałem do tego doprowadzić. No i e, stało się tak jak stało, Ernest Dzięcioł nie jest już zawodnikiem e, Puszczy Niepołomice. Jedziemy dalej. Daniel Birzu wobec transferu Hojo Kowalskiego został wypożyczony. E, też muszę stawiać troszkę na polskich chłopaków. Mamy Zająca, mamy Hojo Kowalskiego, mamy oczywiście Oko i, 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 i kogo? Hmm, ojej, jak się ten... Dobra, nieważne. Jedziemy, jedziemy dalej. Daniel Birzu został wypożyczony do klubu z trzeciej ligi rumuńskiej. O ile się namylę, jest to C S Minur Baia Mare. Nie znam tego klubu i chyba znać nie muszę. Kacper Friska, kolejny transfer gotówkowy. No niestety Friska nie jest już piłkarzem Puszczy Niepołomice. Po transferze skrzydłowych postanowił, że się obrazi, że nie będzie chciał chodzić na treningi. Dwa takie, dwie takie absencje miał, został za nie ukarany. No a gdy <laughs> w końcu końców poprosił o transfer, oczywiście nie oponowałem, wystawiłem go na listę transferową i zgłosił się do niego klub z Suwałk. No i w tej chwili Kacper Friska będzie swoją karierę kontynuował właśnie tam w pierwszej lidze. Rozegrał już nawet jedno spotkanie. No szkoda, bo dobrze się ten chłopak zapowiadał, no ale cóż, mówi się trudno, jeszcze strzela fochy zamiast zabrać się do pracy i pokazać, że i to jemu należy się miejsce w składzie. Zagrał jedno spotkanie, chyba nawet, może nawet dwa w Ekstraklasie. Nie błysnął w nich, także kończy swoją karierę w Niepołomicach, wychowanek Lecha Poznań w pierwszym sezonie osiem spotkań, dwie asysty, drugi sezon bardzo dobry w sumie, trzydzieści cztery spotkania, cztery bramki, siedem asyst. No i cóż, być może nie tak się to miało skończyć, ale tak się skończyło. Kacper Friska już z nami nie jest i transfer kolejny, w zasadzie wypożyczenie, Iwan Rogacz, trzydziestojednoletni Serb, wypożyczony do Stali Rzeszów, gdzie w pierwszej lidze będzie spróbował odbudować swoją formę, by po powrocie do Niepołomic, aczkolwiek kończy mu się transfer, tak więc raczej nie podpisze nowego, więc po powrocie do Niepołomic prawdopodobnie odejdzie na wolny transfer. To tyle jeśli chodzi o ruchy kadrowe. Teraz przechodzimy do spotkania. Kalendarz, mamy kalendarz. Nasz ostatni odcinek to był oczywiście przegrana z Legią, która dawała nam nadzieję na dosyć dobry występ w meczu kolejnym z Cracovią. Ta niestety w pierwszej połowie nas rozjechała i to I to bardzo mocno. Do przerwy przegrywaliśmy trzy do zera po bramkach Nowaka i, dwie bram, i dwóch bramkach Rafaela Kosty. No to był fatalna, fatalna pierwsza połowa. No cóż, trzeba było zapłacić frycowe. Zapłaciliśmy je dosyć boleśnie. W drugiej połowie mocno wrzuciliśmy się do ataku. Bartek Żurek wrócił do składu i ten swój powrót uwieńczył golem w osiemdziesiątej pierwszej minucie. Myśleliśmy, że tutaj będzie to bramka jakaś honorowa, ale w osiemdziesiątej drugiej, czyli minutę później, Hajdary świetnie wrzucił do Lescano i Juan Lescano, nasz napastnik, strzela bramkę, która daje nam tutaj nadzieję na wywiezienie chociaż punktu. W zasadzie nie wywiezienie, tylko na uzyskanie chociaż punktu na obiekcie w Niecieczy w meczu z Cracovią. Ruszamy do przodu, no ale jak się zwykle rusza do przodu i nie strzela się bramki, to zwykle w doliczonym czasie się ją traci. I tak Bruno Duarte da Silva w dziewięćdziesiątej czwartej minucie pozbawia nas, no, boleśnie odziera nas z marzeń i złudzeń i po dwóch kolejkach nadal mamy zero punktów. Te punkty bardzo chciałem zdobyć w meczu w kolejnym. Był to spotkanie z Piastem Gliwice i udaje się, udaje się zwyciężyć. Wygrywamy jeden zero po bramce Filipa Krajaka, który no, rośnie tutaj na gwiazdę. Zresztą za chwilkę zobaczycie, asystuje Camacho. W sześćdziesiątej czwartej minucie kontuzjowany zostaje Ciechanowski, a wobec tego, że wykorzystałem limit zmian, mecz ten kończyliśmy w dziesiątkę, no ale udało się dowieść to zwycięstwo do końca i udało się zdobyć pierwsze historyczne punkty w Ekstraklasie, wygrywając z Gliwicami jeden do zera. Później mamy mecz kolejny i mecz na wyjeździe w Białymstoku, gdzie niestety miejscowa Jagiellonia mocno nas tutaj pojechała, mocno nas pocisnęli i naprawdę wygrali. Zdecydowanie zasłużenie, a jakby mieli lepszą skuteczność, no, a to ich zwycięstwo mogłoby być pięcio-sześciobramkowe, bo no, marnowało, marnowali dużo <laughs> sytuacji. dwudziesta ósma minuta Sokołowski, sześćdziesiąta druga Souza, sześćdziesiąta siódma Kowalczyk, później jeszcze Borko w łapie czerwoną kartkę, ale w osiemdziesiątej minucie e, mały promyk, e, Filip Krajak zdobywa bramkę. Nasz nowy gwiazdor czeski, osiemnastolatek, strzela swoją drugą bramkę w tym sezonie, drugą bramkę w barwach Niepołomic. No ale niestety nie wygrywamy w Białymstoku. Później mamy mecz, no, który był bardzo dla nas istotny, niezwykle istotne spotkanie ze Stalą Mielec, to również zespół, który awansował z pierwszej ligi, tak więc w teorii było to spotkanie, które powinno być o sześć punktów i tak też było. Na szczęście wygrywamy je grając naprawdę znakomicie. Bartek Żurek w minucie piątej strzela bramkę, Filip Krajak w minucie ósmej strzela bramkę numer dwa, Kamil Kościelny w sześćdziesiątej pierwszej po dośrodkowaniu Żurka strzela bramkę numer trzy i I prowadzimy trzy zero, później Didi Traore strzela bramkę dla Stali Mielec, ale jeszcze jeden atak i Radzikowski dogrywa Krajakowi. Po kolejnym rzucie wolnym strzelamy bramkę numer cztery, Filip Krajak, bramki numer trzy i cztery w tym sezonie. Kapitalna forma młodego Czecha. No tutaj polujemy tutaj na nowy kontrakt dla tego zawodnika, żeby przede wszystkim zwiększyć jeszcze tą klauzulę odstępnego. W tej chwili jest to prawie półtora miliona euro. Chciałbym, żeby było jeszcze więcej, bo chciałbym na tym zawodniku kiedyś zarobić. Czy tu jest Pękała? Czy to jest ten Pękała, który grał kiedyś w Wichrze? Nie. To nie ten chłopak, to nie jest były znajomy z Wichra Miedziana Góra. Ze Stali Mielec, Stale Mielec, Stal Mielec, zespół Stali Mielec ogrywamy cztery do jednego i cieszymy się z kolejnych trzech punktów i z tą radością jedziemy do Lechii Gdańsk, która wówczas była liderem Ekstraklasy, chyba zresztą nadal jest. No to było całkiem niezłe spotkanie w naszym wykonaniu. Wprawdzie Papela strzela bramkę w czterdziestej minucie, przegrywamy, ale w pięćdziesiątej dziewiątej Filip Krajak zdobywa kolejną, kolejną swoją bramkę, bramkę numer pięć w tym sezonie po asyście Klisiewicza wprowadzonego w przerwie meczu. Tak więc już pojawiło się tu pewne połączenie, pewien zalążek dobrej współpracy naszych dwóch młodych napastników. No ale niestety w osiemdziesiątej trzeciej minucie kolejny atak Lechii Gdańsk i musimy niestety obejść się smakiem, nie zdobywamy choćby jednego punktu. Mamy punktów zero po tym spotkaniu, przegrywamy ten mecz dwa do jednego, aczkolwiek mieliśmy tu w statystykach więcej strzałów niż zespół przeciwny, zespół niż zespół gospodarzy. Posiadanie piłki wprawdzie na korzyść Lechii Gdańsk, ale to i tak był dobry mecz w naszym wydaniu, dobry mecz w naszym wykonaniu. Rzut oka na tabelę, gdzie zajmujemy, uwaga, jedenaste miejsce, <clears throat> mając sześć punktów po sześciu kolejkach. Dzisiaj gramy z Wisłą Płock, która jest w tej chwili czerwoną latarnią ligi. No i to spotkanie bardzo chciałbym wygrać, bo to jest mecz o sześć punktów. Jeżeli Wisła wygra z nami, no to zbliży się do nas na jeden punkt. Jeżeli natomiast my wygramy, odskoczymy czerwonej latarni na punktów siedem i zwiększymy swoją przewagę nad, mamy nadzieję, Pogonią i L K S-em, które w tej chwili są w strefie spadkowej, oprócz zespołu z Płocka. Nad strefą spadkową mamy w tej chwili raptem dwa punkty przewagi. No i cóż, trzeba mocno zakasać rękawy i brać się do roboty i wygrać to spotkanie, a mecz ten rozpoczniemy w następującym składzie. Górski w bramce, Camacho w obronie, Hojo Kowalski, Oko Ciechanowski w obronie, Gambos, Czyżycki zagrają w pomocy, Zelenkows, Hajdary zagrają na skrzydłach i Leskano z Krajakiem zagrają w ataku. Tu jeszcze jednego zawodnika mam, Achmetaja, który jest w klubie na testach, bardzo chcę go zatrudnić. Środkowy pomocnik mogący grać jako cofnięty rozgrywający, jest to jego naturalna, e, naturalna pozycja, naturalna rola, tak więc bardzo mocno chcę go tutaj zatrudnić, e, ale chcę tutaj jakichś e, naprawdę dużych pieniędzy i musimy go trochę przetrzymać e, i być może spróbować go poza okienkiem transferowym e, zatrudnić.
żeby tego piłkarza mieć w naszym składzie, bo jest to naprawdę wysokiej klasy zawodnik, młody dwudziestotrzyletni Albańczyk. Miejmy nadzieję, że uda nam się <clears throat> tego transferu dokonać. Przechodzimy do meczu, przechodzimy do dzisiejszego spotkania. Miejmy nadzieję, że będzie to mecz zwycięski. Miejmy nadzieję, że, że uda nam się to spotkanie wygrać. <clears throat> Rozmowa motywacyjna, żarliwie powiem, że oczekuję zwycięstwa, bo wprawdzie tutaj eksperci twierdzą, że to nie my jesteśmy faworytami, a zespół Wisły Płock, no cóż, oni mają nóż na gardle, więc dla nich jest to spotkanie niezwyklej, niezwykłej wagi, niezwykle istotne. Dla nas zresztą również, mimo tego, że mamy już sześć punktów, to jednak jest to siódma kolejka i wypadałoby tutaj chociaż jeden punkt zdobyć. Mam nadzieję, że tak się też stanie i uda nam się tutaj nie przegrać. Ciężko nam walczyć o te punkty w Ekstraklasie poza meczem ze Stalą Mielec. Naprawdę trudno się bardzo gra, poziom jest bardzo wysoki. Tak więc uwaga, może teraz, no właśnie, Filip Krajak to ten zawodnik w zasadzie na swoich młodych plecach wiezie cały, cały zespół. Jeżeli on nie strzela bramek, no to mamy dużo, bardzo dużo problemów w grze ofensywnej. I to jest piłkarz, który jako jedyny prezentuje odpowiedni poziom i właśnie strzela swoją szóstą bramkę w tym sezonie, asysta Juana Lescano, a Filip Krajak w dwudziestej piątej minucie strzela swoją kolejną bramkę i po raz kolejny daje nam nadzieję na dobry wynik. Tutaj ładnie wyprzedził, ładne podanie Lescano, który dobrze zagrał, a Krajak przyjmuje piłkę, wyprzedza obrońcę i strzela obok zrozpaczonego bramkarza, pozwalając objąć zespołowi Puszczy prowadzenie, żebyśmy teraz nie stracili bramki. Krajak po raz kolejny, Krajak tym razem zostaje pozbawiony piłki, ale dobry pressing w naszym wykonaniu, aczkolwiek Wiśle chyba się uda wyjść. Bardzo dobra interwencja Hojo Kowalskiego, ponowienie ataku i Górski broni. To była dobra interwencja w defensywie i naprawdę świetne, świetne zachowanie Hojo Kowalskiego, który ograbował tutaj, ograbił swojego przeciwnika z piłki. trzydziesta piąta minuta spotkania. No, nie jest to specjalnie okazałe spotkanie. Żółte kartki Ciechanowskiego, Camacho, posiadanie piłki po naszej stronie. W strzałach też mamy dosyć wysoką przewagę, pięć do jednego, tylko jedno niecelne uderzenie zespołu z Płocka. Być może teraz będą chcieli zaatakować po raz kolejny, a może to będzie nasz atak. Górski jest przy piłce do Czyżyckiego, Gambos, Krajak, ładna tutaj wymiana piłki. Krajak pięknie mija obrońcę do Hajdarego. Hajdary strzela, mamy dwa do zera, asysta Filipa Krajaka. No młodziutki Czech, tak jak mówiłem wcześniej, na swoich plecach nas wozi. Jeśli on coś zrobi, jeśli on poda, jeśli on strzeli, to mamy nadzieję na bramki, a teraz jeszcze dołożył piękny dribbling, piękną asystę do Hajdarego i mamy dwa do zera. No w takim tempie, jeżeli będzie strzelał bramki i asystował w taki sposób młody Czech, to już w zimie możemy spodziewać się jakichś ofert transferowych za tego zawodnika, dlatego bardzo chcę przed okienkiem zimowym podpisać z nim nowy kontrakt i dać mu jeszcze wyższą tą kwotę odstępnego, żeby w przypadku transferu, żebyśmy chociaż zarobili na nim jakieś pieniądze. To piłkarz, który w tej chwili, spójrzcie, pięć gwiazdek obecnych umiejętności i jeszcze jest to zawodnik, który może się znacząco rozwinąć. Tak więc zatrudnienie go było no, najlepszym ruchem, jaki tylko mogliśmy wykonać. Cóż, rozmowa motywacyjna. Powiem zawodnikom, że jestem bardzo zadowolony i żebyśmy tak trzymali żółte kartki Ciechanowskiego i Camacho. Być może stanę tutaj przed dylematem, czy nie wpuścić Sluki na końcówkę tego spotkania. Zobaczymy, jak to będzie. Na razie nie wprowadzam zmian. Lescano z Krajakiem grają dobrze, więc Klisiewicz będzie musiał zbroić się w cierpliwość dzisiaj na boisku, przynajmniej na razie nie wejdzie. Rozpoczynamy drugą połowę meczu tego jakże no, udanego, miejmy nadzieję, meczu. Zielenkows na razie niewidoczny. Bardzo słaba forma tego zawodnika. Ma bardzo niską średnią ocenę w spotkaniach, które grał. Tam zdaje się sześć trzydzieści pięć. To naprawdę, naprawdę fatalna forma. Uwaga, może teraz zaliczy asystę Lescano. Lescano oddaje strzał, ale Stiplica broni. Stipica, przepraszam, czterdziesta ósma minuta spotkania, nadal tylko jeden ten strzał zespołu gości, my siedem, do tego cztery celne i jeszcze dobre posiadanie piłki, ale łapiemy kartki, dużo tych kartek z naszej strony. Gambos przy piłce, Czyżycki, świetne podanie do Zielenkowsa, jeszcze raz Czyżycki, Krajak, Lescano oddaje strzał i Filip Krajak bliski drugiej asysty, a Lescano bliski kolejnego trafienia w Ekstraklasie, teraz wrzutka w pole karne, no i na szczęście nie było z tego kontrataku. Hajdary traci piłkę, Wisła Płock chce zaatakować i co teraz? Udaje im się, chociaż z problemami tutaj ich bramkarz wyrzucony poza pole karne. Krajak atakował, ale, ale udało im się, uwaga, teraz dobra akcja Wisły Płock i uderzenie na bramkę, ale Górski jest na posterunku. Jeszcze jedna akcja zespołu z Płocka, żebyśmy tylko nie rozochocili ich za mocno. Kun, Hajdlin. Będzie wrzutka w pole karne. Jak na razie wszystko tutaj dobrze się bronimy, dobrze się bronimy, ale w końcu znajdą chyba jakąś lukę w naszej obronie. Kun! I niestety bramka dla Wisły. Uderzenie, uderzenie z daleka. No i daliśmy się zaskoczyć. Teraz tylko nie możemy dopuścić do tego, żeby złapali wiatr w żagle, bo jeżeli złapią, to prawdopodobnie strzelą nam drugą bramkę, bo ta nasza gra obronna nie jest tak dobra, jak chciałbym, żeby była. Hojo Kowalski, oko. Hajdary. Może strzelimy trzecią. Krajak, Krajak przy piłce. Krajak przy piłce! Oddaje strzał i to piękny kolejny dribbling. On tutaj ma, Filip Krajak ma troszkę indywidualnych zadań. Przede wszystkim jego dobra umiejętność driblingu sprawiła, że postanowiliśmy dać mu dosyć dużą swobodę w działaniach. Damy szansę Sluce na, na to, żeby zadebiutował. To jest piłkarz, który dzisiaj podpisał kontrakt i już dzisiaj wychodzi na boisko. Tak więc <clears throat> No cóż, potrzeba chwili. Sluka ma żółtą kartkę, nie chcę ryzykować, zaraz chwilkę jeszcze, za chwilkę pewnie jeszcze Ciechanowskiego zdejmę, wpuszczę Bartkowa z bardziej defensywnymi zadaniami. I gramy, gramy dalej. Troszkę daliśmy Wiśle więcej swobody i Wisła stara się z tego korzystać. Może teraz Zielenkows do Ciechanowskiego, Ciechanowski, Hajdary, jest Krajak strzał, ale piłka trafia do bramkarza zespołu gości. Uwaga, teraz, żebyśmy teraz nie stracili bramki, bo będzie to duży problem i z, dwu, i z naprawdę dobrego wyniku dwa zero możemy sobie napytać biedy. Teraz wrzutka w pole karne, przez chwilę zamieszanie, ale udaje nam się <laughs> z tego zamieszania wyjść. Hajdary przy piłce do Czyżyckiego i koniec tej akcji, sześćdziesiąta piąta minuta spotkania. Zejdziemy sobie jedno oczko niżej, żebyśmy tutaj uważali troszkę na te kontrataki i na te ataki zespołu gości. Zielenkows, Zielenkows do Sluki, Sluka, szansa na dośrodkowanie, Krajak! Kolejna akcja Czecha, kolejny strzał i po raz kolejny bramkarz zespołu Bramkarz zespołu gości jest na miejscu. Poproszę zawodników, żeby się skupili. Czują się przytłoczeni, no ale no trudno. Mogą się czuć przytłoczeni. Jeżeli pozostaną skupieni, to będę zadowolony. siedemdziesiąta trzecia minuta. Zielenkow, stały fragment, oko! O, ależ było blisko, rzut rożny. To była dobra interwencja bramkarza, bo oko naprawdę ładnie naszedł na piłkę. Mocne było uderzenie, ale piłkarz, uwaga! Teraz jeszcze jedna szansa, dwie, dwie szanse i teraz problemy. Nie wykorzystaliśmy sytuacji Ciechanowski, czy no, już myślałem, że jakiś rzut karny, na szczęście nie. Wrzutka w pole karne i udaje nam się wyjść z tego obronną ręką. Hajdery przechwytuje piłkę i jest faulowany. siedemdziesiąta piąta minuta spotkania. Szybciutko wpuścimy sobie Bartkowa na boisko. Bartkow, Bartkow, gdzie jesteś? Tu jesteś. Skup się bardziej na obronie, dobrze? Sluka może też damy ci obronę, żebyśmy tutaj to spokojnie sobie mogli jakoś dowieść do końca spotkania. Już nie interesuje mnie atakowanie, interesuje mnie teraz bardziej bronienie. Zatwierdzamy zmiany, wracamy na boisko. Ostatni kwadrans tego spotkania. Miejmy nadzieję, że nie stracimy bramki, bo były, byłby to duży problem i byłby to duży wstyd, bo prowadziliśmy po przerwie naprawdę grając ładnie. Teraz Krajak dostaje piękne podanie, ale po raz kolejny marnuje sytuację. No, Filip Krajak jakby chciał, mógłby mieć już ze trzy cztery strzelone bramki, no ale młody Czech, cóż, osiemnaście lat, on nie musi wykorzystywać każdej nadarzającej się okazji, bo jest to zawodnik jeszcze młody, niedoświadczony, no ale talent niewątpliwy do dochodzenia do sytuacji strzeleckich ma ogromny. Tak więc cieszymy się, że go mamy. Bartkow troszkę za ofensywnie, Hajdary i co? Rzut rożny. Przez chwilę myślałem, że może jakiś rzut karny. Jest już dziewięćdziesiąta druga minuta tego spotkania, tak więc jesteśmy już w doliczonym czasie. Krajak teraz odgrywa i uwaga, teraz będzie problem. Dobrze się zachował Sluka. Musiał faulować, bo tam gdyby wyszli z tego, mieliby sytuację trzy na dwa na naszej połówce i byłby to duży problem. Uwaga!
Co się stało? Jest chyba szansa na rzut karny. Czy będzie rzut karny dla Puszczy Niepołomice? E, tak, na pewno był faulowany, tak więc jest żółta kartka, więc faul się liczy. E, Kto wykonuje? Hojo Kowalski wykonuje rzut karny. Ciekawe dlaczego, ale Hojo Kowalski przed e, bramka, przed szansą na, no, na, na trzy punkty. E, Puszcza Niepołomice prawdopodobnie zgarnie trzy punkty w tym spotkaniu. E, Hojo Kowalski, e, no nie był to super udany rzut karny, ale najważniejsze, że był skuteczny, e, najważniejsze, że jest bramka i najważniejsze, że mamy dwubramkową przewagę. A jesteśmy już po doliczonym czasie i sędzia kończy spotkanie i mamy dziewięć punktów i Filip Krajak bohaterem meczu, a mógłby być wielkim bohaterem tego meczu, gdyby kilka tych swoich sytuacji jeszcze wykorzystał, ale tak jak mówię, to jest młody zawodnik, on nie każdą sytuację musi wykorzystywać. Bardzo jestem zadowolony z formy zespołu. Wygrywamy dwa do zera, tylko jedną zmianę wprowadziłem w tym spotkaniu. No ale ważny jest efekt, ważny jest efekt końcowy, a efekt końcowy jest taki, że wygrywamy mecz trzy do jednego, mamy dziewięć punktów. Zobaczmy teraz na tabelę. No tabela wygląda pięknie, siódme miejsce, ale reszta zespołów jeszcze będzie grała. To są Puszcza Niepołomice, Wisła Płock, Stal Mielec, Piast Gliwice. To były mecze piątkowe. Nie, przepraszam, sobotnie? Tak więc reszta spotkań dopiero później, Lech Zagłębie, Legia i tak dalej, i tak dalej. No cóż, Filip Krajak, spójrzcie, <laughs> najlepszy strzelec w lidze, siedem kolejek, sześć bramek, do tego jeszcze dokłada dwie asysty. Zobaczmy, czy już wzbudził zainteresowanie, jeszcze nie. Tak więc miejmy nadzieję, że jeszcze troszkę nie wzbudzi. Zobaczmy teraz, czy będzie chciał nowy kontrakt. Nie. Mój klient niedawno podpisał nową umowę. Okej. Mamy problem z żółtymi kartkami. Zagrożeni są Camacho, Czyżycki, Hajdary i Zielenko w przyszłym meczu. Tak więc może być, może być różnie. Dobrze, moi drodzy, spójrzmy teraz, co tutaj się będzie działo w kalendarzu. Dziać się będzie dużo. <laughs> Mamy teraz kilka spotkań. Mamy też mecz z Wisłą. A, to pierwsza runda Pucharu Polski. Ten mecz zatem będzie na facebookowym profilu The Treneiro, na który oczywiście bardzo serdecznie zapraszam. A my widzimy się w następnym odcinku. Może Lech Poznań u siebie zagramy, albo L K S na wyjeździe. Zobaczymy. Myślę, że Lecha u siebie zrobimy mecz z Lechem Poznań. To akurat będzie pięć spotkań ligowych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak więc ciekawe spotkanie w następnym odcinku. Oczywiście już na nie, na ten odcinek zapraszam. Jednocześnie dziękuję za uwagę dzisiejszym. To był Treneiro, to był serial Droga. Peace out.